Nauczanie domowe, 15 listopada. Pierwsza Księga Machabejska, rozdział 1, wersety od 10 do 15 i od 54 do 64. Wyszedł korzeń wszelkiego grzechu, Antioch Epifanes, syn króla Antiocha. Przebywał on w Rzymie jako zakładnik, a zaczął panować w 137 roku panowania greckiego. W tym to czasie wystąpili spośród Izraela synowie wiarołomni, którzy podburzyli wielu ludzi, mówiąc: pójdźmy zawrzeć przymierze z narodami, które mieszkają wokół nas. Wiele złego bowiem spotkało nas od tego czasu, kiedyśmy się od nich oddalili. Słowa te w ich mniemaniu uchodziły za dobre. Niektórzy zaś z pomiędzy ludu zapalili się do tej sprawy i udali się do króla, a on dał im władzę, żeby wprowadzili pogańskie obyczaje. W Jerozolimie więc wybudowali gimnazjum według pogańskich zwyczajów. Pozbyli się też znaku obrzezania i odpadli od świętego przymierza. Sprzysięgli się też z poganami i zaprzedali się im, aby robić to, co złe. Król wydał dekret dla całego państwa. Wszyscy mają być jednym narodem i niech każdy zarzuci swoje obyczaje. Wszystkie narody przyjęły ten rozkaz królewski, a nawet wielu Izraelitom spodobał się ten kult przez niego nakazany. Składali więc ofiary bożkom i znieważali szabat. W dniu 15 miesiąca Kislew 145 roku na ołtarzu całopalenia wybudowano ohydę spustoszenia, a w okolicznych miastach judzkich pobudowano także ołtarze. Ofiary kadzielne składano nawet przed drzwiami domów i na ulicach. Księgi prawa, które znaleziono, darto w strzępy i palono ogniem. Królewskie polecenie zabijało tego, u kogo gdziekolwiek znalazła się księga prawa, albo jeżeli ktoś postępował zgodnie z nakazami prawa. Wielu jednak z pomiędzy Izraelitów postanowiło sobie i mocno się trzymało swego postanowienia, że nie będą jedli nieczystych pokarmów. Woleli raczej umrzeć, aniżeli skalać się pokarmem i zbezcześcić święte przymierze. Oddali też swoje życie. Wielki gniew Boży strasznie zaciążył nad Izraelem. Prześledźmy proces, który wydarzył się w tamtym czasie w Izraelu.
który stał się częścią Imperium Syryjskiego. Izraelici postanowili, pójdźmy zawrzeć przymierze z innymi narodami. Myśl sama w sobie całkiem przyzwoita, a nawet chwalebna. Chęć pogodzenia się, chęć przymierza z innymi narodami. Ale pod płaszczykiem zgody, jedności kryło się coś, co stało się zagrożeniem dla tożsamości samego Izraela. I te kroki utraty tożsamości są tutaj jasno nazwane. Najpierw ci Izraelici, którzy chcieli tę niby taką nowoczesną ideę wprowadzić, poszli po władzę do obcych. I od obcych wzięli władzę wprowadzania tego, co nie zawierało się w przymierzu, w zgodzie, ale tego, co zostało narzucone. Zaczęli wprowadzać pogańskie obyczaje. Sam zwyczaj, same nowe treści niekoniecznie muszą być złe, dlatego tylko, że są obce, że są inne od naszych. Ale ten proces zaczynał nabierać charakteru obcej kultury. Pojawiły się budowle, pojawiły się nowe kulty, pojawiły się nowe ołtarze, coś, co zaczęło wypychać wiarę Izraela, wiarę w jednego Boga. I w konsekwencji ci nowocześni, ci chcący ujednolicić całe państwo, pozbywali się znaku obrzezania, przymierza z Bogiem. Popatrzmy, pozornie piękna idea zgody między narodami zaczęła wprowadzać inny sposób myślenia. Nam przymierze z Bogiem nie jest potrzebne, bo chcemy mieć przymierze z innymi ludami. I w związku z tym Izraelici, nawet prości ludzie, zaczęli porzucać swoje obyczaje. Zaczęli znieważać szabat, czyli przekraczać go. Pojawiły się nawet w samej Jerozolimie, w świątyni, bożki i ofiary bałwochwalcze. Ohyda spustoszenia, tak tu zostaje to nazwane. Ale to nie jest finał tego wprowadzania tak dziwnie rozumianego przymierza z innymi ludami. Zaczęto drzeć księgi Pisma Świętego i palić je. A w końcu zaczęto wydawać wyroki śmierci na tych, którzy czytają Biblię. W tym krótkim fragmencie Widzimy, jak od niby pozornie pięknej idei zgody między narodami zaczęły się wyroki na wierzących w Boga. Zaczęło się prześladowanie tych, którzy pozornie mieli być właśnie chronieni przez to przymierze. Miało to wprowadzić dużo lepsze relacje, miało to wprowadzić dużo więcej zgody, dużo więcej tolerancji nawzajem dla siebie. I nie zrobiło tego, ponieważ pod płaszczykiem jedności wprowadzono prześladowanie. Wprowadzono dyskryminację wierzących, dlatego że chcieli zachować swoją tożsamość. Jest to potężna nauka. W historii Polski też mieliśmy to doświadczenie walki o kulturę, bismarckowy Kulturkampf. I zobaczyliśmy jako naród, że trzeba się temu oprzeć, że nie możemy pozwolić zniszczyć swojej tożsamości i zniszczyć swojej kultury. I niestety może tak samo być w tej pozornej jedności w ramach Unii, że ktoś sięga po naszą tożsamość i naszą wiarę. Od pięknej idei pojednajmy się z innymi narodami. Może przyjść prześladowanie wierzących, prześladowanie katolików. Dlatego wielu z Izraelitów bardzo szybko zobaczyło, do czego to dąży. I dlatego powiedziało, przymierza z innymi narodami jak najbardziej, ale zniszczenie naszej kultury absolutnie nie. Zniszczenie naszej wiary i tożsamości absolutnie nie. Jesteśmy gotowi oddać za to życie. I tak się też działo. Niech Tobie też Pan Bóg da mądrość w tym, aby jedność międzynarodowa nie niszczyła w Tobie tożsamości, bo niekoniecznie musi to robić, jeżeli mądrze ułożymy relacje między poszczególnymi krajami, narodami czy ludami. Niech w tej mądrości i drodze błogosławi Tobie Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.